Mormońskie anachronizmy. Czym jest tak naprawdę anachronizm? No, rzućmy okiem na słownik, żeby wszyscy wiedzieli, na czym polegają anachronizmy mormońskie. Anachronizm jest to sposób wysłowienia niedopasowany do opisywanego w utworze czasu historycznego. Jest to też pojawienie się w tekście przedmiotów, osób nienależących do opisywanej przez autora epoki lub czasów. Anachronizm wprowadzony nieświadomie przez autora jest błędem, ale często bywa stosowany celowo jako chwyt literacki i wówczas pełni rolę żartu lub aluzji. Wróćmy z powrotem do Księgi Mormona i do pewnych anachronizmów. Pewne rzeczy chciałbym przytoczyć. Znów mówię, trudno, żebym wypunktowywał wszystkie anachronizmy. Wszyscy, którzy będą zainteresowani, żeby zobaczyć te żarty czy aluzje, to bez najmniejszego problemu zachęcam do zapoznania się z tą publikacją. Znajdą tutaj troszeczkę więcej, ale kilka takich ciekawostek. W pierwszej księdze Nefiego, 22 rozdział, 15 werset, jest cytowany prorok Malachiasz w roku 590 przed naszą erą. Podczas gdy tak naprawdę ten prorok Malachiasz żył dopiero 100 lat później. W pierwszej księdze Nefiego, 22 rozdział, 20 werset, około roku 600 przed naszą erą, jest cytowana biblijna Księga Powtórzonego Prawa, 18 rozdział, 15 werset, czy 18 do 19 wersetu. Ale troszeczkę o dziwo ten cytat jest w wersji parafrazowej świętego Pawła, która dopiero powstała 600 lat później, po tym wydarzeniu. W Księdze Mormońskiej Helaman w 14 rozdziale, drugi werset, podaje, że Jezus przyjdzie za 5 lat. W notatce u dołu strony będziemy mogli przeczytać, że proroctwo to było wypowiedziane w 6 roku przed naszą erą. Po dodaniu liczby 5 do tej daty dochodzimy, że był to rok pierwszy przed naszą erą. Doskonale wiemy, że z badań, że Jezus nie urodził się w roku, znaczy nie, bo nie ma roku zerowego, jest punkt zero, ale nie urodził się w punkcie zero, tylko urodził się, no załóżmy nawet i 3 lata w trzecim roku naszej ery, prawda? Co jeszcze? W Księdze Enosa w 20 rozdziale mormońskiej czytamy o bułatach i toporach istniejących już na terenach Stanów Zjednoczonych 500 lat przed naszą erą. Oczywiście wiadomo, że takich rzeczy w ogóle archeologia nie znalazła i nie potwierdziła. One powstały dopiero później. Księga Mormońska Abrahama podaje w pierwszym rozdziale 23 wersecie, że Chaldejczycy używają słowa Egipcjanie i oznacza ono to, co jest zakazane. Tymczasem termin Egipcjanie tak naprawdę jest grecki, a nie chaldejski, to już tak przez ścisłość. I w żadnym języku nie oznacza on tego, co zakazane. I w ogóle termin Egipcjanie dopiero został używany od 1375 roku przed naszą erą i tym samym Abraham w ogóle tego słowa nie mógł znać, bo jest to nielogiczne po prostu. Kilka innych takich ciekawostek. Oczywiście jest tam mowa w Księdze Mormona, nie w Księdze Mormona, tylko w Księdze Abrahama, również jest mowa o ofiarach z ludzi składanych w Egipcie rzekomo w 2000 roku przed naszą erą. Oczywiście po dziś dzień nie znaleziono żadnych tego typu śladów w archeologii mormońskiej. W Księdze Mormona, tam w pierwszej Księdze Nefiego, drugiej Księdze Nefiego, Księdze Almy i tak dalej, Helamana, pojawia się słowo w ogóle Kościół. W okresie przed przyjściem Chrystusa, co oczywiście jest anachronizmem, ponieważ ten termin został utworzony dopiero w erze chrześcijańskiej. Również Księga Mormona umieszcza chrzest w czasach starotestamentalnych, co jest absurdem, bo wówczas chrzest nie istniał. Nawet wśród Żydów istniało obrzezanie, ale nie było chrztu. Dalej. W drugiej księdze Nefiego, mormońskiej, 31 rozdział, 6 werset, czytamy również o chrzcie Jezusa, co jest no, dosyć dziwne, bo te rozważania były prowadzone w mormońskiej księdze, jeśli by wierzyć w jej prawdę, około 559 lat przed narodzeniem Chrystusa. Także serdecznie zachęcam do zapoznania się z tą publikacją. Jest tam dużo ciekawostek dotyczących właśnie anachronizmów mormońskich.